Siemanko, witam was wszystkich ponownie w Zagrajmy w Lord of the Rings, Bitwa o Śródziemie. Ach, wreszcie nas czeka to, co nieuniknione.
The forces of Sauron are now massed at the walls of Minas Tirith.
Największa bitwa w Śródziemiu. W poprzednim odcinku mówiłem, co i jak będzie, więc nie będę się rozgadywać, po prostu zaczynamy misję. Ha, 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 Gandalfie, nie wypowiedziałeś się. Nie pozwoliłem ci na to. To bardzo dobrze. Nie będzie mi tu jakiś Mithrandir sobie gadał. No cóż. O, jeszcze sobie stoperanik włączę. I zobaczymy, ile będę tą misję przechodzić. I to na pewno na dwa dyski będę musiał. <laughs> To znaczy w pewnym momencie będę musiał przenieść. Nie oszukujmy się. Nie będę mieć miejsca na tyle, żeby, żeby to nagrać. Bo misja jest sakramencko długa. A podejrzewam, że będzie trwać około godziny. Nie, no może przesadzam, ale coś koło tego. Proszę, proszę. Aż mi ciary na plecach wszędzie chlastają, szczypią i w ogóle. No nie wiem, czego się tu tak cieszą moi ludziksy. Dobra. Żeby tego nie zjebać.
The armies of Mordor are approaching! We must prepare the city!
No dobra. No to musimy przygotować miasto. A żeby przygotować miasto, to trzeba robić eko. I tutaj mamy na dwie fale. Możemy tutaj i tutaj robić. Na razie tutaj mamy jeszcze faremki. Takie kiepskie faremki. Chociaż kto wie. Dobra, tutaj mamy to wojo, tak. Tak, mamy to wojo, które wcześniej sobie zrobiliśmy w innej misji.
Bows at the ready. Keep up the pace. Be on your guard, men.
Od razu sobie schowamy kawalerię może gdzieś tutaj, żeby mnie nie denerwowali. Eee, teraz tak. Eee, trebusze. Eee, gondorski targ też się sprzyda, ale jeszcze wybudujemy. Eee, zaraz, zaraz. To na pewno wybudujemy, ale jeszcze nie to. Nie to mam na myśli. A, tu jest główny budyneczek, ale jeszcze coś... Chyba tutaj tego nie ma. Nie ma... O kurwa, ile mam kasy. <laughs> Teraz dopiero to zauważyłem.
Maintain order.
Jej.
Bows at the ready.
Dobra, łucznicy tu.
This way.
W sumie wszyscy łucznicy to może niech tutaj idą.
Be on your guard, men!
O, i za chwilę ich ustawimy tam, gdzie mi się podoba. Teraz tak, gwardziści.
Keep on your guard.
Wszyscy, wszyscy gwardziści.
Watch for the enemy. The new workshop is ready!
Gwardziści tu, jeszcze jedna konnica się zapodziała. No to konnicę damy na razie tu, żeby mnie nie denerwowali. Chociaż mnie nie denerwują. I dwóch braci Gondorów. Gondoru. Czyli Boromir i Faramir. Dobra. Schowamy ich tu, zamykamy bramę. I teraz możemy pykać na full obronę. A skoro mamy tyle kasy, no to robimy trebusze. Się okaże, czy będzie to dobre. Tam do końca nie będę robić, bo aż tak nie dojdą na pewno. Się aż tak bardzo wczuwać nie trzeba, no nie? Po prostu trzeba obronę napykać. Dobra, napykaliśmy obronę, teraz trzeba farmy, bo potem nam Mordor to wszystko rozwali. Trebusze dość drogie, to trzeba robić wojo. Dobra, farmy się... O, jeszcze jedną mogę. Chociaż... O, zrobimy koszary łuczników. Koszary z piechotą. I tu dalej jeszcze farmy. Chociaż... Chociaż nie, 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 nie. Jeszcze inaczej to zrobimy. No na razie poburzymy, jeszcze się nie trzeba aż tak przejmować, no nie? E, damy sobie to, żeby nam leczyło. I tutaj też walnę. O, tu już jedna farma robi, no niech będzie. No to tutaj walnę z łucznikami i tu z piechotą. Miejmy nadzieję, że nie będę używać tych koszar. W sensie, że nie będą potrzebne aż tak. Dobra, tu już narobiliśmy. O, co ty tu wymagasz?
We can't command any more troops.
Aha, popa nie mam. Się zastanawiam, nie wiem nad czym. Nad czym się tu zastanawiać. Ale gdyby coś mniej popa było, było, to w razie czego możemy tutaj w takie miejsca specjalne wsadzić. Tutaj jest ich parę, tutaj trzy z jednej i trzy z drugiej, tak. No i jak to było w filmie, będziemy się raczej wycofywać. Ja mam taką nadzieję, że raczej tego się nie będzie tak bardzo. No i tutaj mamy przybycie Mordoru niecałe cztery minuty. Yy, przybycie armii Rohanu za ponad dwadzieścia minut i potem jeszcze przybędzie następna flaga, o ile mnie pamięć nie myli, czyli przybycie Trójcy, czyli Legolasa, Gimliego i Aragorna z armią wiarołomców, czyli duchów, ale to już jest raczej Yy, taki filmik, nie filmik, wa-, yy, armia już taka przybywająca, która już sprawia raczej. Yy, żelaza w kuźni mogę to dać. To możemy dać. No w sumie wszystko, co mi tam. Żeby po prostu tańsze wszystko było, to to po prostu ulepszamy. Coś tu mogę, mogę tutaj jeszcze dwa budyneczki. Zastanawiam się, czy na razie coś wybudować, czy nie. Może farmę na razie zrobię, a potem się zobaczy, najwyżej się coś poburzy. Sorki, na chwilkę mnie nie było, ale już jestem. Dobra, co tam dalej? Co dalej? Yy, raczej tu chyba nic już nie wybuduję, po prostu trzeba czekać. No i tutaj Mordor, jak widzicie, zrobi sobie bazy w tych czterech punktach. Nie pamiętam, czy na normalu było, że na dwóch, chociaż będzie więcej emocji. No tutaj wyżej już raczej nie dojdziemy, jak widzicie tutaj mamy już takie ograniczone. W sumie tylko mamy takie parter i pierwsze pier-, pięterko. A wyżej no to już się nie da, już nie wspominając o tym miejscu. Chociaż z jakiej racji drzewko jest nazywane murem? Dziwne. Nawet staw ma życie. Budynek Minas Tirith. Hmm, staw ma życie. Bardzo ekscytujące.
Use the rubble for our siege weapons.
Dobra, no cóż, trzeba czekać.
Keep the gates closed!
Pasowałoby zdążyć, ale wątpię, jak tu jeszcze mam Aragornowi przydzielić, no to przydzielimy. Wątpię raczej, żebym zdążył to zrobić.
To the wall!
Musiałbym wtedy nie ulepszać na przykład tego. O właśnie. To też będę musiał ulepszyć. No niestety, Gandalf tutaj będzie trzaskał zaklęciami.
To the city at all costs!
Będzie trzaskał zaklęciami i musi się sowicie...
I will defend my people.
A, bo tutaj, to tutaj damy Pipina, żeby po dwóch było bohaterów. No i pasowałoby też poulepszać, ale nie mam za bardzo jak ulepszyć tych jednostek. Tych łuczników, którzy tutaj sobie stoją. Trochę za dużo tych łuczników mam. Może dwie grupki tutaj przeniosę. Albo jeszcze jedną? Może jeszcze jedną wezmę tutaj, o.
Keep together.
Dobra. Tak przeniesiemy. I tych łuczników jeszcze tutaj dam.
Be still. Let's go.
No cóż, a te farmy niestety spłoną. Ale póki co to w miarę szybko robimy sobie surowce. Jakieś posążki możecie podziwiać. O, ale fajne, aż się chce patrzeć, no nie. Dobra, farmy prawie wylewelowały na drugi level. Ale bardziej mnie interesuje kuźnia. No kuźnia też szybko leveluje. Zasługą jest właśnie to ulepszenie. Zaraz powinno być... O! Ciemność nastała. No cóż, ulepszamy wszystko, bo trzeba ulepszyć. No cóż, niestety tylko nie ulepszymy sobie tego. O! Patrzcie! Lecą orksy, na szczęście pierwszy level. Wow, ile tego jest! Się zastanawiam, czy mój komputer to wytrzyma. Nie no, żartuję oczywiście. Wytrzyma, wytrzyma. A nie pokazałem wam celów, po prostu mamy zniszczyć wszystkie siły zła i awansować dowolnego bohatera na level ósmy. To jest zadanie dodatkowe. Ale to jest zrozumiałe, że mamy pokonać siły zła. Najszybciej wydaje mi się, że Faramir albo... W sumie to może Gandalf szybko zdobyć, chociaż Faramir tu będzie szybko czaskał łuczników. Wow! Tu już następną bazę robią. Za chwilę tu jeszcze powinni pyknąć kolejną. Zaraz, czy ja mam włączone yy, opcje? Nie wiem, bo wcześniej sobie przestawiłem, jednak mi się wydaje, że troszeczkę rozjaśnione lepiej to wygląda. Zresztą Mordor użył ciemności. To może troszeczkę wpłynąć na gorszą jakość. Aha, tutaj już orksy atakują, a trebusze wymiatają. Mógłbym to ulepszyć? Mógłbym, ale niestety pasowałby najpierw ulepszyć budynek z trebuszami, ale niestety nie mam jak. Aha. No nie ma szans, te budynki po prostu zostaną zniszczone. Dobra, gdzie tu są ci łucznicy? Dobra, to i to. Niestety tylko to możemy ulepszyć. Dobra, wszystko się chyba ulepsza. I od razu możemy na kamień. Oho. Ale coś ten trebusz jest bardziej wytrzymały, albo mi się tak wydaje. No, orksy chcą tu budować, ale nie pozwolimy na to. Może bardziej tu przeniosę łuczników.
Lepiej dawać tutaj bardziej koło bramy niż tam gdzieś na zadupiach. Tutaj dotąd praktycznie się będzie działa akcja. Tutaj to już takie... Już nie wspominając o tym trebuszu, co on może tu zrobić. Nic ciekawego. Na razie tutaj lewe skrzydło sobie coś tam atakuje i ekspią sobie powoli łucznicy. No widać, którzy byli od armii Faramira. Koników na razie nie będę wysyłał, niech sobie stoją u góry. Tutaj orksy próbują sobie coś pobudować, ale im na to nie pozwalam. No, trebuszu, ciachaj, tak nie może być, że orksy tutaj sobie budują co nieco. Oho, kolejne w ciemności. Nie, tutaj nie ma chuja we wsi. Tu będzie przynajmniej czterdzieści minut walki. Przypominam, że to jest trudny poziom. Oho, tego mi jeszcze brakowało. No nie, wydawało mi się, że tu Nazgul będzie. Ale na pewno będzie, ale nie teraz. No tu trebusze ciachają, przynajmniej trochę pomogą. No szybko ekspię te punkty mocy, ale musiałem niestety Gandalfowi dać. A Aragornowi tą moc też dam. Mam na myśli tutaj te punkty mocy, że Gandalfowi i Aragornowi. Gandalf musi mieć, żeby mieć wszystko lepsze. A Boromir dlatego... Nie Boromir, Aragorn. Z tego powodu, że i tak będę musiał sobie ulepszyć na wiarołomców. O, orkowie, nie robicie tutaj nic. Katapulty nie atakują, bo czekają na swoje pięć minut. Tutaj orksy już widać, że sobie bazy robią. Później może jeszcze tutaj zrobią. Powinni zrobić. Chcę więcej walk. Po to wziąłem trudny poziom, by zobaczyć, na co stać przeciwnika. No niestety ci nie będą mieć ognistych strzał. Tak to już bywa. Może ich tu przeniesiemy, o ile się zmieszczą. No właśnie, będą się tu przenosić. W to miejsce. Mam nadzieję, że jakoś to wyjdzie im. No. Trupy dostały wzmocnienie. Przygotować się do strzału. O! Teraz będzie jazda. Teraz będzie jazda. Wieże oblężnicze. Będą ciachać ostro.
Możemy też sobie przyzwać elfów w razie czego. O, tutaj niestety nie mogę. Albo później będę mógł, ale na razie nie mogę. Podleczymy sobie, bo coś to nie za bardzo wygląda. Później Gandalf jeszcze będzie używać jakieś moce. Następne posiłki. A brama nie da sobie ani rusz. Nie pozwoli sobie na to, by ją jakiś taranik mały pykał. Oho. Nie no, trebusze robią swoje. Wydaje mi się, że tutaj w Minas Tirith trebusze mają, trebusze mają dużo większą wytrzymałość. O bramie to już nie wspomnę. Taki zwykły taranik niewiele ruszy taką bramę, nie mówiąc już o takim mega taraniku. Oho, coś tu woja natraciłem. Możemy trebusza nawet trzy zrobić. Nie wiem, czy to woja jedno straciłem. Oho. Nie, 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 nie pozwolę sobie na to, by tu jakieś gazy mi atakowały moje trebusze. Ciekaw jestem, ile naginie tych orków. Ale to chyba nie piszę. Piszę tylko, ile jakaś drużyna pozabijała. Chociaż